No to lecimy teraz najdłuższą trasą tu na Kronplatzu, czyli połączenie piątki, siedemnastki i szesnastki. Dajemy czadu, sprawdzamy, ile ma kilometrów.
Ostatnio na Facebooku była też dyskusja dotycząca tego, czy jedziemy do końca piątką, potem przesiadam się na siedemnastkę, potem szesnastkę. Tu widzimy, piątka zjeżdża dalej, a tu już się zaczyna trasa numer siedemnaście. Także widać, że to rzeczywiście nie jest suma wszystkich tych tras. E, tak to wygląda. Tutaj jest potwierdzenie. E, trasa pięć leci dalej, trasa siedemnaście tutaj w lewą stronę.
Trasą numer pięć przejechaliśmy tylko siedemset metrów według mojego zegarka. Tutaj mogę wam pokazać.
Nie wiem, czy będzie widać. Może widać.
A więc tylko kawałeczek tą piątką. Lecimy siedemnastką. Ach, mamy jeden dziewięć, jeden dziewięć kilometra, czyli tam było siedemset, czyli mamy kilometr dwieście trasą numer siedemnaście, także też nie pełną długością. A teraz już jedziemy szesnastką.
I tutaj jest objazd. E, można jechać łatwiejszą e, szesnastką w prawo, czarną w lewo. Oczywiście my lecimy czarną, no bo dzisiaj idea jest taka, że jeździmy tylko po trudnych trasach.
Kolejny raz przejechaliśmy tam najdłuższą trasę, siedem przecinek cztery kilometra. No jest to jechać, końcówka dosyć taka ostrzejsza, ale są fragmenty, gdzie można nie ominąć łatwymi trasami niebieskimi, czy łatwiejszymi trasami. Ale polecam, bo bardzo fajne widoki, e, sympatycznie się jechało. Ja wysiądę na dole i wam pokażę ciekawostkę, bo to jest bardzo fajna rzecz, a mianowicie wsiadamy tutaj do gondoli, która zjeżdża na dół i dopiero robi rundę i wraca z powrotem na górę. To jest po prostu dlatego, że dalej nie idzie dojechać, nie, nie można dojechać na nartach, więc tutaj postanowiono zrobić w ten sposób e, przystanek na dole, bo jest e, kolejka i można dojechać tutaj e, taką koleją górską. Za chwilę zobaczycie. A my kolejką nie jedziemy. O, koleją nie jedziemy. Jedziemy za to nartę, na nartach w górę. Na Kronplatz, z powrotem. dwadzieścia dwie minuty po drugiej. Lecimy do góry, zobaczymy, o której dojedziemy na szczyt Kronplatzu. Wysiedliśmy z gondoli druga czterdzieści cztery, czyli dwadzieścia dwie minuty wjazd na górę. Nieźle.